Turnieju ma na razie największą dramaturgię. Niech już dojadą Łaguta, Lindgren, Świdnicki, Doyle, Lindgren, Świdnicki. Znowu będzie ciężko. Świdnicki z Doylem leżą. Doyle w tym samym miejscu.
Doyle'owi będzie się chyba śnił ten bieg.
Tak, dwunasty wyścig będzie mu się śnił.
Jason już ma chyba dość.
Aj.
Teraz chyba o wiele mocniej uderzył. I znowu Fredrik Lindgren przyciąga to wejście w ten wiraż. Tak jak w pierwszej odsłonie ja zastanowiłbym się, czy nie wykluczyć, szczerze powiedziawszy, Fredrika Lindgrena, bo to była jego wina, że ten jego motocykl pojechał niekontrolowanie. On upadł ze skręconym e, przednim kołem i wyjechał szerzej na zewnętrzną e, część toru. To on mocno poszerzył e, ten e, tor jazdy. Miejmy nadzieję, że zawodnicy są cali, bo chyba już ma...
Trzeba było podnieść bandę, żeby wyciągnąć najpierw motocykl Jasona Doyle'a.
Już...
Ale chyba Jason też już siedzi. No poczekamy. Ważne, że zmierza o własnych siłach do parku maszyn Mateusz Świdnicki i czekamy na dobre wieści o Australijczyka.
A wysyłamy dużo życzeń zdrowia dla Martina Vaculika. Jeżeli jest to Obojczyk, to szczęście w nieszczęściu. No, Obojczyk jest taką kontuzją, gdzie po dwóch tygodniach od skręcenia go, tak to nazwijmy, można w pełni funkcjonować i